Siemanko, dziś zrobimy poradniczek odnośnie zdobycia trofeum w pełni ochrzczony w grze Outlast 2. Jest to dosyć łatwe trofeum do wbicia, więc nie będziecie mieli z tym problemu. Najszybsza sekwencja możliwa do wykonania jest to w momencie, gdy spotykamy Ethana. Ethan ma potem pojedynek z Martą. Marta przychodzi i ona go zabija. Ethan jest chyba najlepszą osobą taką pozytywną, która nam bardzo dużo pomoże, ale niestety zginie. Po jego sekwencji, gdy Marta przyjdzie i go zabije, mamy możliwość wykonania tej trofki lub też możemy w pewnych sekwencjach to zrobić. Gdy opuścimy właśnie dom Ethana, nie macie się co martwić, bo tutaj Marty nie spotkacie na tym samym początku. No i widać rzekę. Ja proponuję wskoczyć do tej rzeki na te 10 minut. Wydaje mi się, z tego co też pamiętam, że trzeba będzie to zrobić w takich okresach czasowych. Po 5 minut i 5 minut, ponieważ on traci dużo tlenu i możecie zginąć przez to, więc proponuję zanurzyć się na maksa i po jakimś czasie znów to powtórzyć i znów to powtórzyć, aż zaliczy wam 10 minut. I to jest chyba najłatwiejsza sekwencja, gdzie możecie to zrobić. I przede wszystkim nic wam nie grozi, nikt was nie zastrzeli, nikt was nie zabije, jesteście bezpieczni i to trofeum możecie właśnie w tym momencie wykonać. Ja tak to zrobiłem, więc polecam wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że materiał jest pożyteczny, że wam się podoba i to by było na tyle. Więc ja się z wami żegnam, dziękuję wam, trzymajcie się.
Children of hell, but also.